Witam wszystkich w nowej serii na kanale. Jest to seria uprawy gigantycznej dyni, dyni gigant, Atlantic Giant. Wygląda to tak. Jest, tu jest przygotowane miejsce na nią. Tutaj, tu będzie jeszcze płot z siatki drucianej, ocynkowanej. Tu gdzieś się kończy, coś takiego. No i tu przygotowałem, no nie przygotowywałem na jesień, przygotowałem dopiero w tym roku. I zrobiłem to tak, że tutaj jest rozsypany obornik. E, obornik przekompostowany częściowo, trochę trocin przekompostowanych też częściowo, do tego wermikompost od dżownic, obornik granulowany. Wcześniej też było dane trochę wapna, bo było zbyt kwaśne. No i tak to wygląda. Po całości było to przygotowane, wymieszane wcześniej glebogryzarką. E, przed daniem jakby tego obornika i tutaj wszystkiego był jeszcze tutaj poplon. Przez zimę było tutaj zboże, dokładniej żyto o zimę. No i tutaj kultywatorem to przejechałem, jak było zboże, żeby przemieszać. I później glebogryzarką dodatkowo to już się częściowo rozłożyło. Tak to wygląda. Będę tutaj jeszcze punktowo przygotowywał dołek w miejsce, gdzie będzie dynia wysadzana. Wydaje mi się, że dynia będzie tutaj gdzieś w tej okolicy. Tutaj. I będzie to tak, że tu będzie rosła dynia. Będzie ona rosła w tamtą stronę, a tu będzie na boki miała pędy. Niestety trochę mało miejsca mam, więc się zastanawiam, czy nie lepiej by było na przykład tutaj z tej strony dać, e, od tej strony dać e, sadzonkę jakby dyni, siewkę dyni od tej strony i wtedy poszłaby w tę stronę, a tu by się na boki pędy rozchodziły, a w tym miejscu na przykład gdyby był płot, to albo bym poszedł po płocie, albo bym skierował w bok, no albo bym po prostu przestał już prowadzenie pędów. Nie wiem, czy można ucinać, to jeszcze się dowiem. No dwie możliwości, nie wiem, która będzie lepsza. Tutaj w razie w tą stronę mógłbym iść tutaj, ale na szerokość widziałem, że też się ładnie rozrasta, więc sam jeszcze nie wiem, zdecyduję. No i to byłoby na tyle z przygotowania jakby pola. Teraz będzie segment, gdzie pokazuję, jak wyglądają siewki w obecnym czasie, jak wygląda rozsada. No i jakie nasiona mam, jakie zdobyłem w tym roku i ogólnie jak wysiewałem. Jak wyglądają moje rozsady? Trzymam je w pokoju i wygląda to tak. Są w, tutaj jest styropianowy boks, termostat mam dodatkowo, do tego zasilany kabel grzewczy i oświetlenie w dzień. Na noc zamykam pojemnik jakby i termostat utrzymuje temperaturę. O, po otwarciu wygląda to tak.
Wygląda tak, mogę przesunąć, żeby było więcej widać. Wygląda to tak, tak już dynie się trzymają. To są dynie giganty. Tutaj jest nasiono największej dyni, na którym mi najbardziej zależy. Jest to tak dynia osiemset dziewięćdziesiąt i pół kilograma. Potem są tak, e, taka dynia dwieście trzydzieści siedem kilogramów, dwa nasiona w gratisie dostałem. I to są te dwie dynie. Mm, a reszta to jest odmiana y, Atlantic Giant, y, nasiona po prostu kupione przez internet. Nie od hodowców konkretnie. Y, no tutaj prawie wszystkie wzeszły. Całkiem ładnie też. I tak, po co mi tyle? Część rozdam. Mam osoby, które chciały też y, dynie giganty. No część spróbuję, może ktoś będzie chciał kupić. A do siebie zachowam. Na pewno to największe. Sonda od czujnika temperatury jest tutaj w ziemi jakby. Kabel grzewczy jest na spodzie ułożony i utrzymuje stałą temperaturę w miarę ziemi. No i tak to wygląda. Nasiona, nasiona dyni, te nasiona podkiełkowałem na jakby podkiełkowałem w wodzie z kwasami humusowymi. Podkiełkowywałem jakoś od wieczora do rano były wysiewane. Właściwie nie wysiewane, tylko ten i ten był podkiełkowywany na woreczku stronowym, no i z ręczniczkiem wilgotnym. Ten był bezpośrednio wysiewany. Nie widzia-, nie widać było zbyt dużej różnicy między tym a tym, chociaż ten wydaje mi się, że zielniejszy jest teraz i troszeczkę może szybciej wystartował. No, ale tak poza tym to zbyt dużej w nich różnicy nie ma. No i tak wyglądają rozsady na obecny moment. Całkiem nieźle, może trochę za, za późno, ale zobaczymy, jak wyjdzie. No i to by było na tyle z pierwszego odcinka o dy-, uprawie dyni gigant. Zobaczymy, jak wyjdzie. Czas pokaże. Trzymajcie się wszyscy i miłego dnia.